I was waiting like a fool for you to come back.
Witaj, drogi przyjacielu, i zapraszamy do odkrycia zaskakujących tajemnic oraz nieprzewidzianych zwrotów w życiu Robin Gibb. F B I bada próbę morderstwa, uzależnienie i skandale gwiazdy popu w jego drodze do odkupienia. Życie Robin Gibb było bez wątpienia wyjątkowe. Od jego niesamowitej scenicznej obecności, śpiewając obok rodzeństwa i nosząc charakterystyczne szafirowe okulary, po jego niezwykły głos, który nikogo nie pozostawiał obojętnym. Jednak jak wiele historii o triumfie, zarówno pozytywne, jak i negatywne aspekty były częścią jego życia. Dnia dwudziestego drugiego grudnia tysiąc dziewięćset czterdziestego dziewiątego roku w urokliwym miasteczku Douglas na wyspie Man urodził się Robin Gibb. Był starszym bliźniakiem Maurice Gibb zaledwie o kilka minut. Ich rodzice, Barbara i Hugh Gibb, z radością powitali nowy rozdział w swojej muzycznej rodzinie. Robin wraz z braćmi, w tym Barrym oraz siostrą Leslie, wyruszyli w muzyczną podróż, która nie tylko zmieniła ich życie, ale także pozostawiła niezatarte ślady w historii muzyki. Dziedzictwo, które trwa do dziś. Rodzina podjęła odważną decyzję o rozpoczęciu nowego życia w tętniącym życiem, przemysłowym mieście Manchester w Anglii. Po trudnych latach po zakończeniu drugiej wojny światowej Manchester był nie tylko miastem upadku przemysłowego, ale także żywym tyglem kreatywności i nowych możliwości. W tym środowisku młodzi bracia Gibb rozpoczęli swoją muzyczną podróż, kładąc podwaliny pod ścieżkę, która zmieniła nie tylko ich życie, ale także wpłynęła na historię muzyki. Przybyli do Manchesteru w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym piątym roku. Bracia Gibb z Barrym na gitarze i wokalu, a Robin i Maurice'em dzielącymi się światłem reflektorów tworzyli zespół pod nazwą The Rattlesnakes. Zespół obejmował również Paula Frosta na perkusji i Kenny'ego Rocksa na basie, tworząc kwintet gotowy do podboju lokalnych scen. Jako aspirujący młodzi muzycy, chcący zanurzyć się w manchesterskiej scenie muzycznej, czerpali inspiracje od znanych artystów tamtych czasów, takich jak The Everly Brothers, charyzmatyczny Cliff Richard i utalentowany Panka między innymi. Muzyka była dla nich czymś więcej niż pasją, była siłą napędową, płomieniem, który popychał ich do przodu. Jednak ich podróż była jak kręta droga, pełna wyzwań i przeszkód. W okresie dorastania ich ścieżka była naznaczona burzliwymi epizodami, w tym drobnymi kradzieżami, a nawet podpaleniami.
Poszukiwanie tożsamości i celu prowadziło ich na nietypowe ścieżki. Wśród tych osobistych perypetii rodzina Gibbów otrzymała zaproszenie od lokalnych władz, aby przemyśleć swoją przyszłość. Perspektywa rozpoczęcia nowego życia w nowym kraju, a konkretnie w Australii, zaczęła nabierać powagi jako poważna alternatywa. W sierpniu tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego ósmego roku bracia Gibb wyruszyli w podróż, która zmieniła ich życie na zawsze. Z odwagą, którą daje jedynie pragnienie nowego początku, rodzina udała się do Australii, gdzie miała znaleźć nowy dom w Redcliffe, tętniącym życiem mieście znanym z lokalnej sceny muzycznej. Zdeterminowani, by robić to, co kochają i zarabiać na tym, zanurzyli się w świat muzyki. Ich energia i pasja nie umknęły uwadze dwóch miejscowych wizjonerów muzycznych, Billa Gooda i Billa Gatesa, nazwisk, które zapisały się w historii muzyki. Gates miał wizję, która wyprzedzała jego czas. Odegrał kluczową rolę w przebiegu wydarzeń, nazywając zespół The Bee Gees, co szybko stało się synonimem sukcesu i kreatywności. Energia i talent braci Gibb nie tylko zostały zauważone, zostały uczczone przez publiczność. W tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym roku na torze wyścigowym Redcliffe Speedway bracia występowali podczas przerw w wyścigach, a widzowie wyrażali swoje uznanie, rzucając pieniądze na tor, świadectwo magnetycznej obecności braci. Te pierwsze kroki utorowały drogę do niezwykłej muzycznej podróży. Bee Gees nie tylko występowali w kurortach wzdłuż wybrzeża Queenslandu, ale także przyciągnęli uwagę znanego australijskiego artysty Col Joya dzięki swoim oryginalnym kompozycjom. To połączenie stało się punktem zwrotnym, prowadzącym do kontraktu nagraniowego z wytwórnią Spin Records, będącą częścią Festival Records. Pod tym szyldem trio wydało single i albumy, a Barry także składał swoje kompozycje dla innych australijskich artystów. Ich kariera nabrała tempa i w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym drugim roku Bee Gees zostali wybrani jako zespół towarzyszący podczas koncertu Chubby Checker na stadionie w Sydney, co było ważnym kamieniem milowym w ich muzycznej podróży. Między tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym trzecim a sześćdziesiątym szóstym rokiem rodzina Gibbów mieszkała przy sto siedemdziesiątym pierwszym Bonnie View Road w Morayfield, Sydney, co Robin Gibb później uwiecznił w swojej piosence Sydney, będącej portretem ich doświadczeń w tym mieście. Ta teoria spiskowa, która została obalona, jest świadectwem enigmatycznej aury, jaka otaczała Bee Gees podczas ich drogi do sławy.
Oprócz śledztwa F B I, Bee Gees zmierzyli się z przerażającym i zagrażającym życiu incydentem, kiedy Robin Gibb stał się celem zamachu w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym pierwszym roku. Choć Robin przeżył atak, rzuciło to długi cień na jego życie oraz na ścieżkę zespołu. Ponadto Bee Gees zmagali się również z własnymi problemami, w tym z uzależnieniami. Robin szczególnie walczył z alkoholem i narkotykami. Jego uzależnienie było mrocznym rozdziałem w jego życiu, ale ostatecznie znalazł siłę i determinację, by je pokonać. Jako gwiazdy popu Bee Gees byli również uwikłani w skandale, jak to często bywa w świecie sławy i fortuny. Jednak ich zaangażowanie w muzykę, ich kreatywny geniusz i trwałą popularność przetrwały wzloty i upadki ich życia osobistego oraz przemysłu rozrywkowego. Historia Bee Gees była pełna szokujących sekretów, zwrotów akcji i wyzwań, ale także cechowała się odpornością i odkupieniem. Ich muzyczna podróż nadal kwitła, a oni pozostawili niezatarty ślad w świecie muzyki. Ich wkład w przemysł muzyczny jest niezrównany, a ich twórczość nadal inspiruje i zachwyca słuchaczy na całym świecie. Dziedzictwo Bee Gees jest świadectwem trwałej siły muzyki i ludzkiego ducha, przypominając nam, że nawet w obliczu przeciwności losu i najciemniejszych sekretów, dążenie do kreatywności i odkupienia może prowadzić do wielkości. Życie Robin Gibb było odzwierciedleniem tej podróży, a jego pamięć żyje poprzez ponadczasową muzykę, którą stworzył wraz ze swoimi braćmi. Unikalne połączenie ich głosów i biegłość kompozycyjna wyróżniały zespół na tle muzycznej sceny pełnej gwiazd. tysiąc dziewięćset sześćdziesiąty ósmy rok był kolejnym kamieniem milowym w drodze Bee Gees wraz z wydaniem piątego albumu zespołu zatytułowanego Idea. Album ten stał się jednym z najpopularniejszych w ich karierze i zawierał hity takie jak G N A to You i Send a J. Sukces ten umocnił jeszcze bardziej pozycję zespołu w przemyśle muzycznym. Jednakże podczas wydania albumu Odyssey w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym dziewiątym roku zaczęły się pojawiać problemy wewnątrz zespołu. W tym czasie Robin chciał mieć większą rolę w zespole, ale nie mógł zdobyć przestrzeni, której pragnął, co doprowadziło do sporu i ostatecznie do rozłamu zespołu. Robin podjął decyzję o rozpoczęciu solowej kariery i odniósł sukces wraz z wydaniem singla Saved by the Bell, który trafił na szczyty list przebojów. Nagrywał także inne planowane albumy, jednak Bee Gees pogodzili się, ponownie jednocząc jako zespół.
Jak Barry wspomniał później w jednym z wywiadów, brak komunikacji między nim a Robin prowadził do konfliktów. Te konflikty nie wynikały z nas, ale raczej z używek i substancji zmieniających nastrój. W ich biografii stwierdzili, że pieniądze, ego, sukces i wiek zmieniły ich życie, przyznając się do używania stymulantów i środków uspokajających. Niemniej jednak Bee Gees naprawili swoje relacje i ponownie zjednoczyli się jako zespół. Jak większość wie, tysiąc dziewięćset siedemdziesiąty szósty rok rzeczywiście wyróżniał się. Zostali zaproszeni do udziału w ścieżce dźwiękowej do filmu Saturday Night Fever, który stał się kultowym wydarzeniem lat siedemdziesiątych. Album ze ścieżką dźwiękową do filmu pobił wszystkie możliwe rekordy sprzedaży. Według Billboardu jest to piąty najlepiej sprzedający się album w historii muzyki z trzydziestoma siedmioma milionami sprzedanych egzemplarzy. Przez lata utrzymywał się na szczycie list przebojów, dopóki Michael Jackson nie wydał Thrillera. Nawet po powrocie Bee Gees Robin nadal nagrywa solowe utwory, takie jak cover The Beatles Oh Darling i Help Me, które znalazły się na ścieżce dźwiękowej do filmu Times Square w latach osiemdziesiątych. Bee Gees skupili się na produkcji płyt dla innych artystów, podczas gdy Robin inwestował w swoją solową karierę, wydając trzy kolejne albumy między tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym trzecim a tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym piątym rokiem. W tym okresie Bee Gees ponownie zjednoczyli się i kontynuowali działalność aż do tysiąc dwutysięcznego drugiego roku, kiedy zdecydowali się zrobić kolejną przerwę. Oprócz swojej znaczącej kariery muzycznej, Robin Gibb zmagał się również z wyzwaniami w życiu osobistym. W tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym ósmym roku Gibb poślubił Molly Hollis. Tuż przed ich ślubem przetrwali wypadek kolejowy, który miał miejsce piątego listopada tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego siódmego roku. Katastrofa ta uznawana jest za jedną z największych tragedii kolejowych w Wielkiej Brytanii, z czterdziestoma dziewięcioma ofiarami śmiertelnymi i siedemdziesięcioma osiemnastoma rannymi, co czyni ją szóstą najgorszą katastrofą kolejową w kraju pod względem liczby ofiar. Para miała dwoje dzieci, Spencera i Melisę. Niestety, popularność Bee Gees gwałtownie wzrosła tuż po ich ślubie, a Molly nie chciała przenieść się do Ameryki, gdzie Robin pracował. W rezultacie rzadko się widywali. W tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym roku Molly uzyskała opiekę nad dziećmi.
Robin odzyskał kontakt z dziećmi dopiero w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym trzecim roku, kiedy Melissa miała dziesięć lat, a Spencer dwanaście. W tym samym roku Robin został aresztowany i skazany na czternaście dni więzienia za naruszenie nakazu sądowego, rozmawiając z prasą na temat swojego małżeństwa. Proces rozwodowy był daleki od spokojnego, a śledztwo F B I dotyczyło Robina z powodu oskarżeń o zlecenie zabójstwa prawników reprezentujących jego byłą żonę. W tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym piątym roku poślubił Dwayna Murphy, swoją drugą żonę, artystkę, pisarkę i druidkę kapłankę. Para miała jedno wspólne dziecko, Robina Johna, urodzonego w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym trzecim roku. Ich związek był znany ze swojej nowoczesności i otwartości, a oboje mieli artystyczne dusze oraz wspólne zainteresowania historią, mitologią i starymi budowlami. W dwa tysiące pierwszym roku ich małżeństwo ponownie znalazło się w centrum uwagi, kiedy Robin publicznie oświadczył, że jego żona jest lesbijką. Mimo to para kontynuowała swoje wyjątkowe i niekonwencjonalne życie razem. Po śmierci swojego bliźniaka Maurice'a w dwa tysiące trzecim roku Robin wydał swój piąty album zatytułowany Magnet zaledwie tydzień później. Album zawierał kompozycje elektroniczne innych artystów oraz nowe wersje klasyków. W dwa tysiące czwartym roku rozpoczął nową trasę koncertową, którą nagrano na płyty C D i D V D w towarzystwie Orkiestry Filharmonii Frankfurckiej. Trasa trwała do dwa tysiące szóstego roku, a w tym samym czasie Robin wydał swój ostatni album świąteczny, który zawierał nową kompozycję zatytułowaną Mother of Love. Choć nadal tworzył muzykę po śmierci brata, zdrowie Robina zaczęło się pogarszać. W dwa tysiące dziesiątym roku doznał bólu brzucha podczas występu w Belgii, co doprowadziło do nagłej operacji. Choć wrócił do koncertowania w Nowej Zelandii i Australii, w dwa tysiące jedenastym roku musiał odwołać kolejną trasę z powodu nawracających problemów zdrowotnych. W listopadzie dwa tysiące jedenastego roku ujawniono, że Robin walczył z rakiem wątroby od początku tego roku, choć utrzymywał to w tajemnicy, by nie martwić fanów. Pod koniec kwietnia dwa tysiące dwunastego roku Robin zachorował na zapalenie płuc i zapadł w śpiączkę. Choć udało mu się z niej wybudzić, jego stan zdrowia stale się pogarszał. dwudziestego maja dwa tysiące dwunastego roku w wieku sześćdziesiąt dwa lata Robin Gibb zmarł z powodu niewydolności wątroby i nerek, kończąc niezwykłe życie. Został pochowany w Tame w Anglii ósmego czerwca w obecności brata Barry'ego, członków rodziny i wielu przyjaciół.
Życie Robin Gibb, pełne wyzwań zdrowotnych i artystycznych triumfów, zostawiło ogromny ślad w świecie muzyki. Jego pasja, talent i odporność nadal inspirują fanów i artystów na całym świecie. Jego podróż przypomina, że nawet w obliczu przeciwności losu, muzyka ma moc przekraczania granic i głębokiego poruszenia serc ludzi. I tym zakończymy dzisiejszy film, który przybliżył Wam historię wielkiego artysty Robin Gibb z zespołu Bee Gees. Prosimy o pozostawienie komentarzy oraz subskrypcję naszego kanału. Do zobaczenia w kolejnym filmie.
I was waiting like a fool for you to come back.